Dziewiąty styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. P T V. Wiadomości.
Tego nie wymyśliliby nawet scenarzyści z Hollywood. Dwaj skazani na karę więzienia politycy PiS przez wiele godzin ukrywali się w Pałacu Prezydenckim. Wieczorem policja wkroczyła do siedziby głowy państwa i to wszystko wydarzyło się naprawdę. Małgorzata Prokopiuk, zapraszam na Ekspres.
Zatrzymani zgodnie z poleceniem sądu. Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik w rękach policji.
Prezydent utracił powagę urzędu, ją nadwyrężył szalenie. Myślę, że utracił także e, szansę na wyjście jakoś z twarzą z tej, z tej sprawy.
Ograniczcie wojnę w Gazie. Amerykański sekretarz stanu z misją w Izraelu.
Porozmawiam z rodzinami zakładników, by przedyskutować działania, jakie podejmujemy w celu ich uwolnienia.
Fernando Santos witany jak król. Były selekcjoner polskiej kadry znalazł pracę w Turcji.
Z determinacją będę walczył o sukcesy klubu.
pięćdziesiąt cztery tysiące elementów w dziewięćdziesiąt dziewięć dni.
To dla mnie wyjątkowy dzień, najważniejszy po moim ślubie i narodzinach moich dzieci.
Niemiecki emeryt ułożył gigantyczne puzzle i pobił rekord.
Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik w rękach policji. Zgodnie z sądowym nakazem zostaną doprowadzeni do zakładów karnych. Od jedenastej przebywali w Pałacu Prezydenckim na zaproszenie Andrzeja Dudy, który osobiście zaangażował się w obronę skazanych prawomocnym wyrokiem polityków PiS.
Po godzinie dziewiętnastej policja wkroczyła do Pałacu Prezydenckiego i zatrzymała Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego. Obaj zostali przewiezieni na komisariat policji przy ulicy Grenadierów na warszawskiej Pradze.
Wszyscy są równi wobec prawa.
W geście solidarności z Wąsikiem i Kamińskim przed Pałacem Prezydenckim zebrała się manifestacja. Wcześniej Andrzej Duda zaprosił polityków do siebie na uroczystość mianowania nowych doradców.
Jesteśmy, nie ukrywamy się, jesteśmy tu u pana prezydenta.
Zdaniem prezydenta zastosowanie przez niego prawa łaski wobec Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika w dwa tysiące piętnastym roku pozostaje w mocy.
Miłość własna prezydenta do siebie, niechęć przyznania się do błędu, czy nie weźmie góry? Nie weźmie góry nad potrzebą uspokojenia sytuacji przez zastosowanie prawidłowe aktu łaski.
Szymon Hołownia przełożył jutrzejsze posiedzenie parlamentu na przyszły tydzień. Decyzja zapadła po spotkaniu prezydium Sejmu.
Będziemy próbowali deeskalować sytuację w Polsce, a nie stworzyć, jak powiedziałem, pola do tego, żebyśmy mogli znowu walczyć, bić się.
Byli szefowie służb specjalnych zostali w grudniu skazani na dwa lata więzienia za przekroczenie uprawnień w tak zwanej aferze gruntowej.
Kto jest odpowiedzialny za wydanie siedemdziesięciu milionów złotych na wybory, które się nie odbyły? Na to pytanie ma odpowiedzieć komisja śledcza, która dziś rozpoczęła pracę.
Odebranie od pana przyrzeczenia.
Politycznym świadkiem koronnym jest Jarosław Gowin, który sprzeciw wobec organizacji wyborów kopertowych niemal cztery lata temu przypłacił zdrowiem i polityczną karierą.
W najszczerszym przekonaniu
Jego zdaniem naciski na organizację głosowania płynęły z samej góry, czyli od Jarosława Kaczyńskiego i Mateusza Morawieckiego.
przekonywali mnie do zmiany stanowiska. Oprócz tego byłem informowany, że podejmowane są działania zmierzające do skompromitowania mnie.
Jarosław Gowin przytoczył fragmenty opinii pisowskiego Ministerstwa Aktywów Państwowych, które nie pozostawiały suchej nitki na organizacji wyborów kopertowych.
Będziemy mieli w przestrzeni publicznej obrazki pakietów na płocie, w błocie, na śmietniku i tak dalej. Nie jest możliwe uniknięcie pomyłek i dostarczenie we właściwe miejsce stu procent pakietów. Każda prowokacja ośmieszająca te wybory będzie wykorzystana.
Były wicepremier zeznał, że naciskano również na polityków jego ugrupowania.
Wiceminister Iwona Michałek była zaproszona przez Mateusza Morawieckiego i sugerował jej dymisję, jeżeli nie zgodzi się poprzeć wyborów kopertowych.
Przesłuchanie Jarosława Gowina będzie kontynuowane w środę. W najbliższym czasie przed komisją mają stanąć też Elżbieta Witek, Jarosław Kaczyński i Mateusz Morawiecki.